Lecie kupiłem i już od tamtej pory ani razu nie miałem nart na sobie.
Zawsze coś nowego, prawda?
A to nie chodzi o nowość, to chodzi o to, że jest tak wygodna jazda. Jeździ pan cały dzień i nie ma pan żadnych problemów z nogami, niczego. Nic panu nie boli. Nie chce się nawet panu nic ani się zjeść, tylko jeździ.
Ciąga tak.
Ciąga, ciąga.
No ciąga, nie? Fajne. Pan sobie zobaczy na necie filmy różne tam na YouTubie, na naszym kanale. Widzi pan, to jest lód, pan zobaczy. Pan zobaczy. Ja teraz pan wewnętrzna ręka trzyma krawędź, nie? Tak, tak. My nie czujemy w ogóle drgań na nogach. Kompletnie. Wojtuś, film z tobą. Będziesz bohaterem.
Dobra, dziękuję bardzo. Życzę zdrowia panowie.
Wszystkiego dobrego. Miło było porozmawiać. Szerokości. Wojtuś, już patrzyłem na ciebie, ty dobrze jeździsz. Jakby coś ci nie źle robił, to ja bym był pierwszy, który by podjechał i ci coś powiedział. Teraz kawałek jechałem za tobą. Jedziemy. Jak chcesz, tam baw się, tak wiesz. Długi, krótki skręt, szybki, wolny, ja tam zdążę bez stresu, nie? Wojtuś pięknie pomyka. Ładna technika. Czuję fajnie narty. Super, bardzo dobrze. Przede wszystkim czuję krawędź i pewnie jedzie. Widać, że o, i właśnie to jest taka sytuacja, że obserwuję, co się dzieje przed dzieci, więc planuję sobie trasę, kontroluję prędkość, proszę, hop. Triker następny i tutaj sobie hop. O to chodzi, to jest właśnie trajk. I można sobie na milimetry, na centymetry jechać. Jestem? Sfilmowany jesteś?